Witam was, moi kochani, bardzo cieplutko i serdecznie w kolejnym odcinku z gry Beyond Contact. Zobaczcie, gdzie ja jestem. Mhm. Prze prze przełożyłem swoją bazę e, wyżej.
It'll be night soon.
Zabudowałem się ścianami, nawet podwójnymi w niektórych miejscach. Po to, aby... Kurka, czy ja tutaj wszystko mam? Po to, aby po prostu przeżyć, ale zaczęło tak walić tutaj teraz. Nie ten przycisk. Um... O Boże, ja już po prostu nie wiem, co ja tutaj robię. Słuchajcie, zaczę... no właśnie, widzicie, co się dzieje? Wali mi to. Wniszczy mi moje mury, niszczy mi... O, widzicie? Kurczę, deszcz meteorytów. I to już wiele dni, już kolejny dzień tak leci. I ja się obawiam, że on, że to będzie leciało i niszczyło mi wszystkie moje rzeczy. Cały czas. Ja muszę się stąd przeprowadzić. Raz przeprowadziłem się z południa tutaj, a teraz stąd muszę się przeprowadzić kompletnie w jakieś inne miejsce. Troszeczkę mnie to męczy, szczerze mówiąc, ale dobra. Yy, mamy zadanie, żeby dostarczyć... O Boże, no zobaczcie, no to rozwali mi mury, wszystko mi porozwala. Zimno mi. Czy ja mogę zrobić kija? <gasps> Tamberu nie mam, o Boże!
Freezing in progress.
O kurka. Weź tamber. Zrobi, zrób kija. I weź go w łapę. Uff. O, lepiej. No ale wali cały czas, zobaczcie, no cały czas walą te meteoryty tutaj. Ech, tak się nie da grać, tak się nie da po prostu grać. Ja chcę zająć się, ale oleję to, zacznę robić to. I muszę, muszę dostarczyć dwie skóry żabiaka, ale to ja nie wiem, gdzie są żabiaki. Uuu, to nie, to ja muszę się przeprowadzić w inne miejsce, kompletnie w inne miejsce. O Jezu, normalnie nie wiem, co robić, naprawdę nie wiem, co robić. Rafinowany feron, to jakieś kostki kryształowe, pierdoły, żyzne gleby, skorupki ćwierkacza. No, ćwierkacze, dostać dwa schwytane ćwierkacze, całe. Uuu, to ja bym musiał zrobić sobie dwie siatki. Siatki się robi z tambrowej tkaniny. Tego potrzebujemy tambru więcej. Tutaj ten tamber leży. Nie, to jest żywica. Nie mam ta tambru. Nie wiem, to wszystko pozużywałem, ale... Ale widzicie, no tak się żyć nie da. Nie da się tutaj żyć na tym, tych miejscach. Kurczę. Kwiat tambrowy różne.
O, widzicie, tutaj, tutaj jak jestem, już nie pada. Nie leci. No to aha, leci. Ups. Leci, ale trochę mniej. <laughs> Znaczy wyżej, wyżej nie leci. Tylko tu, tutaj to spada wszystko. W okolicach mojego domu. To chyba gra chce mnie chyba zmusić do przeprowadzki. Tak mi się mocno wydaje. Dobra, mogę to wywalić już. Um, siatki muszę porobić. Tak, muszę porobić siatki. Tkaniny tambrowe. Spoko. No i to wali, i wali, i ciągle mnie denerwuje. Tu mam tkaninę tambrową, więc nie muszę właściwie jej robić. Eee, wywal to, wywal to, wywal to, wywal to, wywal to. Dobra, mam jedną tkaninę tambrową. Jestem... No kurka, no i tu trzeba pamiętać o tym tlenie jeszcze, nie? E, przy okazji tkanina tambrowa, dobrze. E, siatki, tak? Siatki, siatki, siatki. E, zrób jedną. I jeszcze potrzebuję iskrokrzemienie. To będę za chwilę je miał. Znajdę gdzieś. Tutaj nie ma tego. Tlenu. Czekajcie, tą siatkę mogę za chwilę zużyć.
Oxygen warning.
Ja wiem, nie ten przycisk, zawsze już... Długo nie grałem już w tą grę. I teraz mam takie troszeczkę... Eee, <laughs> myli, mylą mi się klawisze. Dobra, lecimy dalej. O, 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 o. Kurka, no. Chcę je złapać. Yy, bo potrzebuję ćwierkaczy schwytanych na rynek dostarczyć dwóch. No dobra, na razie nie idzie. To weź to. Świetnie. Dobra. O, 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 o. Jest. I podniesiemy, podniesiemy ćwierkacza. Świetnie. Teraz tak, czy ja mogę zrobić kolejną siatkę? Mogę. I od razu na drugiego będziemy polować. Tam jest. Aj, ucieka. Czy tutaj gdzieś znajdę jakiegoś kolejnego? Nie widzę. No cóż. Pójdziemy tutaj. A, ucieka. Do... Zauważył mnie skubaniec mały. No nie uciekaj. Okej. Dał się złapać, super. Dobra, mamy dwa ćwierkacze, które możemy już...
How have I let my oxygen levels get so low? I need to breathe.
O właśnie, zapomniałem. Oksygen. Gdzie jest oksygen? Tu jest, okej.
Uff, lepiej, lepiej. Troszkę lepiej, nie dużo lepiej, ale zawsze coś. Słuchajcie, no to... O, to są co? To są banany. No ja jeść tak, tak średnio, ale zjem. Musiałbym... O, jaki ładny waterfall. Ładny waterfall. Dobra. Jabłetynki. Muszę znaleźć jabłetynki. Ile? Trzy. Trzy jabłuszka. Więc musiałbym wrócić. O, mamy grzyba. Biogrzyba. Musiałbym wrócić e, do... w okolice mojej bazy. Poszukać jabłetynków. I na razie jabłetynki plus, e, plus to, co mam zebrane, te ćwierkacze, mogę na rynek dostarczyć do tych brachylonów, czy jakoś tam oni się nazywają. Tu wam, wam tutaj odpuśćcie mi, odpuśćcie. I zobaczcie, zacznie się zaraz meteorotowy.
Oxygen warning.
O, widzicie? I już tutaj się znowu zaczyna oksygen. Ten meteorotowy zrzut, no. Jak mnie to denerwuje. Jak mnie to denerwuje. Jabłetynki. Jabłetyń. Jabłetynka, dobra. Trzy potrzebujemy. Co to jest? To jest tamber, ale to wezmę. Kwiat, du- dużo tego jest. Tego na razie nie biorę. Poszukamy jeszcze tych jabłetynków. Może gdzieś tu oksygen będzie jakiś. Jest. Tak pamiętałem, że mniej więcej tutaj... O! Ale żeby tutaj banany były, to się pierwszy raz ten... Zdarza mi, żebym tutaj banana znalazł. No ciekawe, ciekawe. Weź tego też banana. I też zjedz. Więcej jabłetynków. Więcej jabłetynków. Yy, nie widać. Co, już zaraz będzie noc.
It'll be night soon.
Ja pintole. Ja pitole, jak to normalnie szybko leci. Dobra, ale jak będzie noc, to ja potrzebuję znowu iskrokrzemienia, żeby... Z... Nie, zaraz, tak. O Boże. Za, ta noc za szybko. Za szybko, zdecydowanie za szybko się pojawia. Gdzie tutaj były gdzieś te iskrokrzemienie widziałem. Chyba nawet tutaj. O właśnie. Iskrokamień, a nie krzemienie. Iskrokamienie. To będę musiał zrobić sobie tą pałę znowu. Kija, termokija. Co to jest? Aha, to jest ten kwiat tembrowy. Dobra, jeszcze trzeci, jeszcze dwa jabłetynki.
Ja muszę lecieć, bo kurka czas ucieka. O, tu jest jabłetynek koło domu. Przestało walić? Nie! Ależ! Termokij. A. Dwa zrobiłem, super, nie? Ach. Dobra, muszę jeszcze jabłetynkę znaleźć. Jest. Świetnie. To mam trzy jabłetynki. Dwa te, teraz skóry żabiaka. Muszę też do tego, tych żabiaków znaleźć, ale nie wiem, gdzie one są. Gdzie jest portal? Gdzie jest portal? Tu. Muszę iść na lewo, dobra. Idę do portalu. O, właśnie, nawet jest tu. Już nie patrzę, że to noc. Teleport. I chcemy się teleportować do... Do którego? Do tego, tak? Obelisk niepołączone. Nie mogę?
Oxygen warning.
Dlaczego nie mogę tutaj? O te kurka.
Health.
Au!
Got to get some first aid.
No ale to mnie... Ale to mnie wali cały czas. Chamstwo. To w ogóle we mnie prosto, prosto mi w na ryj wali. Medżel, rura. Jak się robi rurę? Z tego nie mam. Super. Super. Oksygen nie mam. Kurka, ta gra normalnie mnie pokonała chyba. Ta gra mnie po prostu pokonała. Oksy... Gdzie jest oksygen? Gdzie jest oksygen? A tu jest zimno, nie? Ale mam... Mam iskro coś tam, to, ale to też jest zimno, nawet z tym.
Freezing in progress.
Nawet z termokijem jest ten freezing? O kurka, to będzie po mnie. A nie mogę tego brać, bo... O kurka. Uciekaj. Uciekaj. Kam... O, jest lepiej. Jest lepiej. To są kryształy. Dobra, gdzie są tych brachylionów? Gdzie tutaj... O, tu mam owoce jakieś, zjem. To mi daje jakieś boosta. Trochę może podleczy mnie, na nie sądzę. Gdzie są brachylony? Co to jest? Iskrokrzemień. Iskrokamień. Kurka, zawsze się mylę. Gdzie są tych brachyloni? Tutaj myślałem, że, że oni już są tutaj, ale może nie, może jeszcze. Muszę kawa... O, jest, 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 jest tlen. I kolejny. Och ty. Pięknie.
Warning, radiation detected.
A tam też wali. Czemu nie, nie wziął tego tlenu? O, świetnie.
O, tu się znowu pojawił. O, szybko, szybko cofnął się, brawo, ty. O, jak dobrze. Dobra, gdzie są ci brachylonowie? To nie tutaj. Kurka, jak tam przejść? No nie, no da się przejść. Musi się dać przejść, tędy. Co to jest za świątynia? Jakieś kamienie, kamienie tutaj. Momencik. O, jest ten. Jest jedzonko. Świetnie. E, Tutaj już jest końcówka. No muszę uważać. Au! Jeszcze musiał wleźć to, no.
Health low.
Au! No gdzie są ci? Mapa? Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Nie widzę swojego. Ach, tu. Czy jest... Aha, muszę... Tu jest obelisk. A ich to jest niżej jeszcze, dobra. A, tutaj oni są. <laughs> Gdzie ja jestem, a ja jestem już u, u nich. No dobra. E, Okej. Na rynek miałem ten. Ale gdzie jest ten obelisk? To jest obelisk? O Boże, tu był obelisk, nie? Uruchom go. Nie no, świetnie. Coś mi się wydaje, że ja będę musiał bazę u nich stworzyć. Gdzie jest ten rynek teraz? E, gdzie ja miałem to przynieść? Do kogo? Do ciebie nie. A może muszę iść do tego głównego kolecha, kolesia. Zada- A, tutaj jest zapisane chyba. Zadanie? Co to jest? Ten? Nie tu. To, to jest wejście. Monk? Porozmawiaj. Kuźnia świata, porozmawiaj.
Kilisu Onkan Kwikika Keyimandios.
Okej, to nie. Nie, nie, nie. To ja muszę poszukać, gdzie ja to miałem dostarczyć komu. Bo ja zapomniałem. Chyba tutaj, tak. Chyba tutaj, nie? Temu. Co? Pstro? Naprawdę masz czas, żeby stać bezczynnie? A ty, kurka. Chcemy handlować, ale gdzie, z kim, dlaczego? Gdzie jest... O Boże, co ty robisz? Gdzie jest ten od handlu? Ach, tutaj chyba. To jest ten chyba, nie koleś?
Keyimandios.
Witaj. Handluj. Ćwierkacze, handluj. Zwiędnięta jabłę... Zwiędnięty jabłętyń.
No mam trzy wytrzymałe skóry. Ale zaraz. Kup? Ja kupiłem to? Nie, no miałem to handlować, ale zaraz, on chce... On chce chyba zwiędnięte jabłętynki, a nie to. To ja zjem to jedzenie. Okej, wytrzymałe skóry. Ze Aha, on to chce i to chce. Dobra. Spoko. A co dos- A co dostałem w zamian?
Keyimandios.
Ej, co dostałem w zamian od ciebie? Wymagania, skóra żabiaka. Zwinięty jabłętyń. Ale ja, czy ja coś dostałem? Bo ja nie zauważyłem teraz. Sprzedaj ulepszy nie mogę. No dobra. Żabiak. Skąd ja ci żabiaka znajdę, człowieku? A czy brachylonie, czy jak to masz na imię?
Keyimandios.
Rwap Dksekst. Może porozmawiamy po prostu.
Tlamachteka. Chbada.
Dobra, zamierzasz budować targ. Śmiało, okej. No dobra, ale widzicie, tutaj już, tutaj już nie wali.
Oxygen warning.
A Boże, oxygen warning. Ja nie mam skąd wziąć oksygena. Może tu mi dać oksygen. Kuźnia świata, obejrzyj. Nie idzie obejrzeć. Nie idzie. No dobra. Oxygen warning. Super. Gdzie jest oksygen w takim razie? Tu jest jakiś. Mmm, niam. Okej, i... Oksygen. U, więcej. Dobrze. I jeszcze więcej. Brawo. I noc. I co teraz? Czy tu będzie mi ciepło przy tym? Chyba tak. Przy tym jest mi ciepło. Ja nie wiem, ja bym... Ja bym musiał najprawdopodobniej tutaj sobie bazę rozstawię, zrobić albo coś, no bo... Nie mam tego, mam termokija właściwie. Mogę w łapę wziąć i... i biegać. No teraz to ja mam tutaj tlen. Tu jest jakieś wyjście. Na te tereny. Mogę tędy przejść? Będzie skażenie, nie? Kamieniołomy. A, ale tutaj, mnie, tutaj, już mnie, tutaj już mnie dopada zimno. Dobra, dobra. Nawet z, z iskrokrzemień, kamieniem. A przy tej bramie? Też mnie zimno, zimno dopadnie? Kurka, ja bym tych chciał porozwalać. Tutaj mnie zimno nie złapie na razie.
Kurka, ja bym tak chciał... Tego nie mogę złapać. Tutaj mam jedzonko. To sobie zjem. Okej. No dobra. Czy ja to... To jest feron. O, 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 o. O, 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 o. Wiem, że tego fajnie by było rozwalić, nie? Zaraz się skończy noc, to mogę iść do niego. Próbować go pobić. Ale on mnie zaraz szybko zabija chyba.
Can't fix that with some tape.
Health low.
O kurka. Cios i po mnie, nie? Kurczę, musiał tamtego dopaść. Jak już go tak pobiłem.
Health critical. Ah,
A, ja go pokonałem, ale on mnie też. <laughs> Śmierć nadeszła. Ale to co? Idziemy do swojego ciała. Poszukam swojego ciała, może... Czy ja bym chciał go zeskanować. Udało się. Prądnik. Dobra, to gdzieś tutaj było, nie? Tędy wyszedłem. I... I tutaj gdzieś go pokonałem. I leży coś.
Looks like a new sample.
New sample. Au!
Warning. Health critical.
O, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Uciekaj! Uciekaj! Och. Ja pintole. Zaraz znowu zemrę. Ale jakiś new sample, tak? Jakie sample new? Co dostałem nowego? To. Skanuj.
Moc, macka prętnika. Prądnika. <laughs> Prętnika, prądnika. Termokij. Interfejs celów. O kurka, ile tych celów jest. Ja, ja cię nie mogę. Ale życie, rury, medyżele, to wszystko... O, ja bym musiał naprawdę gdzieś się osiedlić w miejscu, gdzie nie strzelają te pioruny. Um, ja tu, ja wiem, że ja zemrę za chwilę, ja chyba i pójdę na śmierć. Może i nawet specjalnie. Bo przynajmniej będę miał dużo życia, nie? O! A, wiedziałem.
Detected.
O kurka, moje wszystkie rzeczy wypadły. A czemu? A czemu tyle razy? Koniec. A ja myślałem, że ja się odrodzę. Przyczyna śmierci teleportnik. Dni na planecie czterdzieści siedem. Zwiedzony świat trzydzieści dwa procent. Przebyty dystans trzydzieści siedem kilometrów czterysta trzydzieści pięć metrów chyba. Wykonane skany czterdzieści dwa, zbadane właściwości dwadzieścia osiem, odblokowane schematy pięćdziesiąt, wytworzone dwieście dwadzieścia rzeczy, ukończone cele pięć. Odrodzenie. Przywróć swoją postać w obecnej grze. Zachowasz postępy. Moi kochani, nie wiem co robić. Przywrócę swoją postać, ale nie wiem jak długo będę jeszcze grał. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego e, odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, tu wiedzie napis, e, to zachęcam was do tego. I moi kochani, no nie no, odrodzę się. Jesteśmy tutaj, wszystko straciłem, nic nie mam. A tu walą meteory jak, jak diabli. Uch. Dobra, moi kochani, biegnę do tej bazy, zobaczę jak to wygląda jeszcze. Wszystko zostało utracone, nie mam mojej bazy już. Chyba. A nie, jest, jest, ale pewnie poniszczona mocno. No zobaczymy. O, no tak, no poniszczona. Mocno. Trzymajcie się. Pa, pa.